O, dobra, okej, tak więc siema, już jesteśmy.
O, halo!
Halo!
Witam.
Ze mną jest Misio w końcu, czy jak mam do siebie mówić, bo ja już nie wiem.
Halo, halo!
Brzydal Mariusz Pompa.
Możesz mówić do mnie lampa.
Lampa, dobrze, lampa.
Dobra, lampa.
Pierdol.
Tak więc dzisiaj zagramy sobie z Lexajem i z lampą.
Skywarsy.
Skywarsy na Vertez, na vertez.pl, więc zapraszamy na ten serwer.
Skywarsy.
Ale wiecie, że to będzie trochę <laughs> takie dziwne, bo będziemy mieć potrójny sojusz i to takie jest.
No i co? Może być podwójny przeciwko...
Skywars oczywiście.
No tak, ale musisz wbić na podserwer dobry.
Tak.
Wiem, ale który?
Dwójka.
Drugi.
Dwójka, my zawsze wbijamy dwójkę. No i kurde, ale ty masz farta, że ci się trafiło 150 A to, o, czekaj, tutaj, za tobą.
A, dobra, to jestem na tym serwerze akurat.
Dzień dobry, Orange Polska.
Czekajcie na mnie!
Witam, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
No nie!
Póki lampa nie wbija, to chodź. No, no i dzięki, teraz ci tego nie pokażę.
O co chodziło?
Teraz muszę, dobra, chodź.
Już jestem.
Ale weź mnie nie wbij. Dobra, chodź, chodźcie, zrobimy najpierw parkura na początek. Gdzie jesteś, tak?
Czekajcie!
Kurde, mamy czekać, czy jesteś, kurde?
No kurde, no szybciej, no.
Wbijam.
No, bo bieladzy, czekaj.
Skywarsy.
Mnie cofa, cofa, cofa. No, dzięki.
Sorry.
O, nie, nie, dzięki. <laughs> Czekaj, muszę wyjść z serwera i wbić, bo mi w ogóle nie wiem, co się dzieje. Może dwójka jest po prostu taka zladżona.
Jestem na...
Nie, to jest normalne. To ciebie ladży, bo mi jest okej, u mnie jest.
A u mnie nie, PvP, o kurde.
Czekajcie.
Dobra, coś tutaj to wszystko działa. Ej, what?
Ja mam lagi. Weź, bo ja mam lagi, wyłącz to.
Aha, wiecie co? Chwilowa przerwa na streamie, bo jest jeden mały problem techniczny.
I dobrze, no i mnie wywala serwer.
Jakie to...